Teraz potrzebowałbym tokarki, żeby sobie zrobić okrągłe nogi.
To jest osoba, która poprosiła mnie, żebym ją umieścił na moim kanale. Powiedziałem OK. No i właśnie to robię.
No, ja mam tego pecha, że nie mam tokarki.
Ta osoba wpisała mi się kilkukrotnie na dwóch ostatnich filmach.
Wy, moje panie, na pewno macie. Ta robota by była ładniej ładniej.
No i czuję się zobowiązany, żeby w jakikolwiek sposób jej pomóc.
W każdym razie nie miałem innego wyjścia. Wziąłem do pracy nogi i część stopy.
Hania odwiedza mnie dosyć często, mówi prawdę, aż oczy bolą i uszy więdną.
To jest kompletny, kompletny ten. Także wziąłem do pracy, no bo praca bardzo lubi, jak ja robię zupełnie coś innego niż naprawiam samochód.
Przesadzam. <laughs> Bardzo ją lubię. Też chciałbym pomóc.
Także
Ewę też bardzo lubię. Zresztą ja wszystkich lubię.
to
Kogo ja nie lubię? Mało, że wszystkich lubię, to jeszcze ten, wszyscy mi się podobają.
to jest taki wymóg, żebym ja przynajmniej raz w tygodniu przeszedł.
No. W każdym razie yy, bardzo lubię, jak Ewa mówi i, i, i komentuje swoje wyprawy na flea market.
Żebym robił zupełnie coś innego niż samochody, wolę się męczyć, żeby nie wpaść w monotonię.
No i bardzo ważne, gołębie Pawła Londyn.
Bardzo tak jak powiedziałem, oni wy sobie pięknie dacie radę, a ja
Do Pawła można dostać się na dwa sposoby. Albo y, sposobem y, na Sherlocka Holmesa, czyli klikamy tutaj ten szkło powiększające, czyli lupę.
zauważcie, że parę takich nie będę Nie wiem, jakie okrągłe, no ale uparłem się, okrągłe nogi.
No i wpisujemy, i wpisujemy to, co trzeba wpisać.
To teraz
Gołębie.
ja się wezmę i pokażę wam, jak idzie, jaki wygląda progres tego wszystkiego, jak postępy robię.
Gołębie. Ja to wpisuję. Gołębie
A teraz, tak jak powiedziałem, ja robię sobie przerwę od was, wy ode mnie, no i zostałem tego dnia.
Pawła. Pawła. No i właściwie wyskakuje gołębie Pawła Londyn i to, co trzeba robić, trzeba kliknąć te gołębie Pawła Londyn. No i wyskakuje gołębie Pawła Londyn. Albo drugi sposób, po prostu wchodzi się na mój ostatni ten, to jest ci, którzy są leniwi albo niegramotni, no to oni wchodzą na, na ten, na mój ostatni ten, no i znajduje się tutaj ikona gołębie Pawła Londyn, bo Paweł mi się wpisał. Klika się tą ikonę, no i wchodzi się na ten, na gołębie Pawła Londyn. No i ten, y, oglądamy kanał, no i otwiera się kanał Pawła. Także to są na dwa sposoby. O co się rozchodzi? Na dzień dzisiejszy Pawłowi brakuje y, dwadzieścia osiem subscribers do tego, żeby miał tysiąc. Tysiąc jest to taka, taka magiczna, magiczna cyfra i, i od tego się właściwie y, y, zaczyna najczęściej kariera, y, kariera y, ten, y, twórcy na YouTube. O, w ten sposób. No i to jest ten, to jest właśnie to. No i jeszcze dla przypomnienia, yy, ten, to co ja mogę wam po- powiedzieć, to też jest z mojego tego, na moim kanale.
To nie, to nie jest, to jest zły ten. Eee, nie, nic już wam nie przypomnę, po prostu już powinniście pamiętać, jak się ten, ten, jak się wchodzi na tłumaczenie, tym bardziej, że YouTube tłumaczy to bez żadnego problemu i wszystko jest cacy. No a ponadto właśnie YouTube mi zasugerował, żebym, żebym zaczął, nie wiem jak to określić, żebym zaczął rozwijać się w ten sposób, żeby połączyć się z innymi ludźmi, jakoś tworzyć grupy. Ja nie wiem, jak to będzie, jak to będzie działało, jak to w ogóle miało, czy to ma jakikolwiek sens, to co, bo ja już kiedyś byłem w takiej sytuacji, że, że miałem ten, kazali mi pracować głupie, w grupie, a zespołowo, a, a, ten, a byłem nagradzany indywi- za indywidualną robotę i to w ogóle sensu nie miało. No i ten, no dobra, ale przechodzimy teraz do, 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 tematy, do tematu ten zupełnie nieistotnego, czyli dalsza część programu. Stanęło na tym, że ta dalsza część programu w tej chwili nie ma najmniejszego znaczenia, bo wszyscy są zainteresowani przednią częścią programu, której tak już wstęp okazał się bardzo, bardzo, bardzo długi. No dobra, lecimy dalej. W tym przydługim wstępie, do czego ja zmierzałem? Ja zmierzałem do tego, żebyście wchodzili na, na te kanały, które ja y, pokazuję wam, y, żebyście pomogli tym ludziom i pomogli sobie, bo to działa w dwie strony. Jeżeli wy się pokażecie tym ludziom na, na, na kanale, zrobicie subskrypcję, oni na sto procent wejdą na, wasze, na wasz kanał i zrobią subskrypcję dla was. Co już parę osób się przekonało, między innymi Robodron, który sobie strasznie poprawił statystyki. No i y, to o to się w, w sumie rozchodzi na tym kanale, bo to, jak sama, czego żeście na pewno nie zauważyli, bo nikt na to nie zwraca uwagi, motto tego kanału jest kanał wzajemnej adoracji, czyli ktokolwiek adoruje mnie, ja adoruję jego. Tak to pracuje. No i, i to jest, i to jest to, co ja chciałem wam przekazać. Zresztą ja to wam przekazuję za każdym razem, ale powtarzam się, nie szkodzi. I ten, no i no, to by było na, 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 na wstęp, no i przechodzimy do, do głównego tematu. Teraz potrzebowałbym tokarkę, żeby, żeby z tych klocków zrobić okrągłe nogi. No ja mam tego pecha, że nie mam tokarki, no ale wy, moje panie, na pewno macie i, i ta robota pójdzie wam o wiele sprawniej i, i, i ładniej niż mnie. W każdym razie Nie miałem innego wyjścia. Wziąłem do pracy y, nogi i część stołka. To nie jest kompletne, kompletne ten, siedzenie. Y, Także wziąłem do pracy, no bo praca bardzo lubi, jak ja robię zupełnie coś innego niż sam naprawiam samochody. Także yy, no dzisiaj będzie dzień stolarski i to jest nawet wymóg, żebym ja przynajmniej raz w tygodniu, czasami dwa, żebym robił zupełnie coś innego niż samochody, bo ja się muszę oderwać, żeby nie wpaść w monotonię. To w każdym razie to jest nieważne. Ważne jest to, że tak jak powiedziałem, moje drogie panie, wy sobie świetnie dacie radę, a ja tutaj teraz mam zagwozdkę, no bo z tych kwadratowych nóg znowu będę musiał zrobić okrągłe. Nie wiem dlaczego okrągłe, no ale uparłem się. Będą okrągłe nogi. <clears throat> To teraz ja się wezmę i pokażę wam, jak idzie, jak wygląda progres tego wszystkiego, jak postępy będą. A teraz, no to tak jak powiedziałem, ja robię sobie przerwę od was, wy ode mnie, no i, i postaram się pchnąć te, te nogi trochę w dobrym kierunku. To są części składowe mojego stołka, który awansował na krzesło tylko dzięki Ewie. Także, a jestem w pracy, bo okazuje się, że no, muszę to kontynuować w pracy, no bo nie mogę, znaczy w pracy mam najwięcej czasu w tej chwili. No, ja nie mam czasu w domu, w domu, w domu nie mam kompletnie czasu, w pracy mam czas. No to to jest to, co będzie, to są siedzenie, będzie z tego złożone. A teraz pójdziemy do drugiej części. A tutaj się wygina część, która będzie zainstalowana na wysokości pleców, yy, bo musi to być wygięcie. No i, i nie wiedziałem, jak ja mam to zrobić, no to właśnie yy, wyginam, wyginam teraz yy, deskę na, na, na oparcie. A tutaj jest kufer mojego samochodu, w którym leży pierwsza noga. No i to jest taki, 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 no bardzo, bardzo taki, no nie wiem jak to, jak to określić, ale taki z grubsza, z grubsza takie, takie cięcie. No tutaj jeszcze trzy pozostałe nogi czekają na swoją, na swój czas i kolejność, no ale tak to będzie wyglądało, tylko nie będzie bardziej subtelne, mam nadzieję. Dzisiaj walczę z drugą nogą i jak to mi będzie dalej tak szło, to chyba będzie trzeci odcinek, bo y, jestem blisko czasowo, blisko y, y, drugiego odcinka, zakończenia drugiego odcinka, a roboty mam jeszcze hu, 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 albo jeszcze więcej. W każdym razie tak wygląda W tej chwili tak wygląda ym, produkcja drugiej nogi. No tutaj już zaczyna mieć kształt, nie wiem, no będzie wyglądała tak jak ta. Tą zacząłem szlifować jeszcze, ale muszę wiesz, jeszcze bardziej yy, przywiązać wagę do detali, muszę to jeszcze bardziej ładniej yy, ukształtować. Może, może trochę, trochę mniejsze to zrobię, nie wiem, zobaczę jeszcze. No a ponadto muszę się spytać yy, ten yy, autorytetu, czyli Ewy, czy, znaczy noga jej się podoba, tylko ten, jeszcze jej się spytam, czy, czy ona chce to mieć trochę mniejsze. Jak będzie chciała trochę mniejsze, to znaczy, że ja mam więcej roboty. No, ale y, to, to mnie nie przeraża. Y, ten pracy też to nie przeraża, bo jesteśmy w pracy cały czas. O, to jest praca. To jest moja praca, tak? Proszę bardzo. Z tym, że ja kompletnie nie mam na to czasu, żeby tutaj cokolwiek zrobić, bo ja robię stołek, ale właściwie nie stołek, a już w tej chwili krzes-, ten stołek awansował do miana krzesła. No to to, co ja teraz robię, moczę jeszcze więcej, jeszcze bardziej moczę tą deskę, żeby ona była bardziej elastyczna. No, o to się tutaj rozchodzi. Bo jak taka sucha jest, to po prostu weźmie i pęknie. A tak jak te włókna się namoczą, to zaczynają być elastyczne. Dobra, moja noga wygląda y, bardzo z grubsza tak, jest to tak, takie na razie cięcie, y, cięcie takie wstępne. W każdym razie doszedłem do tego, z tego kwadratowego klocka, a teraz idziemy coś innego zobaczyć. Tutaj wygina się deska na oparciu. Także ja potrzebuję, potrzebuję taką półokrągłą deskę, żeby, żeby było oparcie na plecy. I to jest właśnie to, co tutaj się robi w tej chwili. Tylko jak na razie to to się bardzo krzywo robi. Ja to będę musiał chyba poprawić za chwilę. No nic, zanim ja to poprawię, to najpierw to zmoczę. Bo na tym to polega, że ta deska musi być mokra, żeby mi nie pękła, tylko powoli się, żeby się wyginała. No to cały czas mamy piątek, ale to już jest teraz po południu. Dosyć, nawet dosyć późne popołudnie. No jesteśmy, jestem cały czas w pracy, tyram. Zrobiłem trzy nogi. Yy, czwarta jest w tym, w bagażniku. No to tak wygląda na, w tej chwili te trzy nogi, tylko to cały czas będzie Wymagało końcowej obróbki, no i trzeba będzie to jakoś zamontować do tego stołka, który już jest, nie jest moim stołkiem, już jest Ewy stołkiem i też nie stołkiem, tylko krzesłem. E, no dobra, no to to jest to, co chciałem wam pokazać. Po ciężkim dniu pracy, w pracy mam trzy nogi, no cztery, przepraszam, cztery. No, żeby to nie być gołosłownym, to zaraz te nogi wylądują w bagażniku i będą pokazane razem z tą czwartą nogą. Tak jak powiedziałem, cztery nogi w bagażniku. No i bardzo dużo, bardzo dużo ten wykończeniówki. No dobra. No witam wszystkich. Mamy następny dzień, czyli sobota po południu, dobrym popołudniu. No już nie jestem w pracy, no bo sobota. No to tak, no to teraz jesteśmy w pracowni, czyli jesteśmy w garażu. No i dzisiaj, aha, potrzebuję dokręcić tego filmu jeszcze przynajmniej z piętnaście minut, żeby się dowiedzieć, jak zły ten film jest. <laughs> A dowiem się to od was. <laughs> Także yy, tak, no to to jest właśnie dzisiaj plan na, na, na dzisiejszy film. Teraz to, co ja zrobię, ja, bo ten, ten, ten robię cały czas to krzesło nieszczęsne i teraz to, co ja zrobię, mam dwa kawałki. Dwa, ten siedzenie składa się z dwóch kawałków, jest makabrycznie grube. Jak ja to połączę do, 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 do sezamem do kupy, to będzie makabrycznie ciężkie. Ale to, to tak ma być. No to tak ma być, bo ja po, później po prostu znowu będę rzeźbił, tak jak zresztą rzeźbiłem nogi. W każdym bądź razie to, co ja teraz zrobię, wezmę to wszystko, skleję, a ten, a jutro, jutro zacznę, zacznę coś z tym kombinować. W każdym bądź razie, tak jak powiedziałem, <clears throat> ja sobie tu pogadam, mimo że gadanie jest źle widziane, bo już się dowiedziałem, od, że, ten, że za dużo gadam, no ale to, to, to jest część, część ten, yy, yy, część kitu, który wciskam, a ponadto, tak jak powiedziałem, muszę się dowiedzieć, jak zły ten, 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 ten film jest. Tak. Im więcej będę gadał, tym, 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 tym będę bardziej miał niezadowolonych tych. A ponadto z tym niezadowoleniem to tak różnie bywa, bo ten, aha, o co się rozchodzi. Ja muszę tyle nagadać, bo stanęło na tym, że y, bardzo dużo ludzi to ogląda. No i teraz, y, y, nie, to jest niewytłumaczalne. Tak, to jest niewytłumaczalne, ja tego nie mogę wam wytłumaczyć. No w każdym razie kontynuujemy, znaczy ja kontynuuję robienie krzesła. Co to z tego pójdzie, zobaczycie na samym końcu. Bo ja jeszcze w tej chwili sam nie mam zielonego pojęcia, jak to wszystko zapracuje. W każdym razie dużo kleju, bo tak ma być.
Okej. Także sporo kleju wziąłem. To, co ja teraz zrobię, ja miałem tu kiedyś pędzelek, ale to jest dawno i nieprawda, ale mam coś takiego, o, które służy do zupełnie innego celu, ale tym razem będzie to służyło do rozprowadzenia tego kleju. Alright, no to nie ma żadnego znaczenia, jak ten klej będzie rozprowadzony. No w każdym razie, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Widzicie. Dobra. Okej. Tak, ja to całkiem nieźle patrzę. Aha, to, że, że ten, że ja się dowiedziałem, że za dużo gadam, to, to ludzie, to, to, to naprawdę to nie jest żaden, to nie jest żaden problem. No, ja się nie gniewam, ja się, ja, ja jestem cały czas z tym okej. Yy, także nie, proszę nie mieć wyrzutów sumienia. <laughs> Alright, no co ty? Zrobiłem to na ten przepięknie, tak pięknie co cud. Teraz gdzie jest ta druga część? O, pod nogą. Ta druga część to się musi rozmijać z tamtą. To będzie o tak. Tada! Tak, tylko żeby to mi teraz się nie rozjechało, bo to na tym kleju to działa, znaczy jeszcze na razie działa jak normalnie na lodowisku, to się wszystko ślizga. O, i ten. Dobra, ja to pospinam, później wam może pokażę. No. Yy, tak to wygląda w całej okazałości. No i to, co ja mogę powiedzieć, to jest tak makabrycznie ciężkie w tej chwili z tym złomem i ten, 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 to, to siedzenie nie było lekkie na samym początku, a teraz z tym złomem, to teraz się zastanawiam, czy ja to w ogóle będę przenosił gdziekolwiek, czy to nie zostanie na noc w tym samym miejscu i ten, jutro rano wezmę to wszystko, rozepnę i, i zacznę, zacznę coś z tym fantem robić, no. Okej, no to tyle na, na dzisiaj, no i czekamy do niedzieli, ale to już jest więcej niż pewne, że będzie trzeci odcinek, tylko z tego powodu, że ja muszę jeszcze parę rzeczy zrobić, na które jutro nie będę miał czasu. Tym bardziej, że dzisiaj nie miałem czasu, bo, bo dostałem list ze Stowarzyszenia Właścicieli, że mój ten chodnik jest brudny, no i musiałem go po prostu umyć. Czego najlepszym dowodem jest właśnie tutaj to urządzenie. O.
Oto, które dzisiaj pracowało pełną parą, no i zrobiła mój chodnik y, czyściuteńki. No. Także y, Association się na chwilę odwali, znaczy stowarzyszenie właścicieli się na, na chwilę odwali ode mnie, ale nie na długo, bo oni zawsze coś znajdą, bo ten y, lista i, i ten y, regulaminów jest taka gruba. No i tak jak powiedziałem, to wszystko jest y, uregulowane. Jest to tra- bardzo złe, no ale z drugiej strony jest bardzo dobre, bo chociaż spokój, cisza, porządek. Porządek musi być, no. No dobra, to, ten, to, jest to, to jest to, co dzisiaj miałem wam pokazać i pokazałem, a jutro będę to rozpinał i zacznę robić z tego krzesło. Nogi już nogi widzieliście wczoraj, to już nie będę, nie będę wam, wiesz, zawracał głowy.